Siemaneczko, z tej strony Barcioszek. W dzisiejszym odcinku będziemy niszczyć silnik tamto to będziemy niszczyć ten silnik. Pojazdu. Wydać sobie na telewizji. Będzie ten. Jestem od razu po otwieraniu trochę Lucky Cloveris. Widzicie, tego chyba robiłem. Co to, to jest, to nie wiem. Mhm. Fajnie, można te bloki. No, spoko. A jak to mam zrobić? Nie wiem. Co mi spytać? Tam pełen. To skrzynia. Jeszcze skrzynia. A jest tutaj. O. Nie. Um, um, o Jezu, wystrzeliłem. Coś w Szkoda, że lodówki nie mamy. Jest, skrzynia. Zjadło. Czy już tego nie mamy? No, tak to byśmy musieli zasłać do nuteli i zbierać to. To mamy tego strasznie dużo. No, zrobiłem sobie dużo miejsca. Mam shadery włączone? No, ja! Nie wiem.
Mm, mm, the dead. No. Jest. Nie gadaj. Widzicie tą lalę? Nie mamy. <laughs> Jezus. Znikło. Tak. Mm. Cześć. No, więc chodźmy teraz do domku. Halo, jesteś?
No.
Aha. A to co?
Nie wiem, ja sobie tego zrobię zdjęcie tym. Zmieniam.
Dobra, czekajcie.
O, takie będzie fajne. Bartek, zobacz, jakie mam zdjęcie. Zobacz, jakie mam zdjęcie.
No widzę góry.
Pingwin, nie, pingwiny.
Jeszcze nie widzę go. Musiałbym z...
Nie wiem.
Musiałbym zresetować kompa.
Czego to ja zezw- rodzący się zezwolę do ciebie.
Ale ten to mnie nie... No, teraz to już mam to zdjęcie.
Pingwiny z Madagaskaru.
Wiem!
No i to ja rozumiem. Mogę sobie jedynie.
A ja...
Jaki spoko set mam!
Kurwa. Łącz.
Tylko że żarcia nie chciało mi się szukać.
Bartek, patrz na moją postać. Ci ekran udostępniłem.
Na razie nagrywam, a więc nie mogę.
Eee.
Ale na czym, na czym postać?
Na internecie, bo ja ci ekran udostępniłem. Pa.
Nie mogę!
A to sobie...
Odebrałem, żeby było śmiesznie.
Kurde!
Na odcinku. Dobra, więc idę do tej kopalni, to miałem iść, ale nie poszedłem. Nie pójść.
Na, na czym ty grasz?
Na modach, no a na czym?
O, no weź podaj technika, nie.
No nie mogę ci podać.
A, tajna technika.
No bo musisz sobie ściągnąć.
Na życiu?
Nie! Co to ja sobie na plemka ściągam?
A. Ty ja z jakimś czarodziejem gram abracadabra.
Pozwólcie na to. Dlaczego ja zapomniałem wziąć?
Ty Bartek!
Co?
To haker!
Jaki?
To ma pałkę z tego dwa, dwieście czterdzieści, czterysta tego damage!
Skąd on to ma?
No pa! dwudziesty dziewiąty level, a tu od siedemdziesiątego piątego level! To haker normalnie!
Ale w czym?
Nie coś za... Pokonałem go! Nie coś sandały trzy!
Ale w czy...
What?
Ale w co ty grasz?
Nie coś sandały trzy!
Ale w co ty grasz?
Na wyspie! Pa! Takie coś! No to jest pa!
G- grasz w Minecrafta?
Grychak!
Nie mogę zobaczyć, bo nadal nagrywam. O co?
Ło!
LOL.
Nareszcie go pokonałem! I dwudziesty level!
Kogo?
U mnie! No.
W jakiej grze?
Sword of Sandal trzy. O ja, ty Bartek! Jeszcze mam skrzydła.
O,
Korona jest to.
wiem, że te ludy są beznadziejne.
Skrzydła, nie?
Tak, to tam, Zink.
Ja myślałem, że z nich seta można robić. Czy coś. Mm.
Nareszcie go pokonałem.
A kogo?
Ciekawe jaki teraz... No u mnie na kompie.
Jakiegoś gościu?
No, teraz będę miał problem z tym. No jaki teraz będzie boss? Ja nie wiem. O nie!
Co?
dwudziesty ósmy i to... Mam już pory. siedemset armora.
Nie gadaj.
O! No siedemset! Ja go teraz właśnie klepię!
Pokonaj go.
No patrz!
I tak wątpię, że go pokonasz, ale pokonaj go.
Przecież tak ile mi magii zabrał. Ale mam haka na szczęście.
Jak... Hakerze!
No, bo wtedy to bym nie wygrał.
No ja przy hakach...
Patrz, to jest... Ja to...
Ja na hak...
Ja czuję, że...
Ja na hak...
Ja czuję, że go pokonam. No, pokonam go. Sta... Pale jak ty, pale jaki set ma.
Co, mega mocny?
No, siedemset czterdzieści tego, buty siedemdziesiąt cztery. Na kolana siedemdziesiąt cztery. Ręka siedem. Zbroja czterysta pięćdziesiąt pięć. Rękawice sto... Rękawice pięćdziesiąt sześć. To mam, to jest na, na pierśnik na, na tego na łokcie dziewięćdziesiąt dwa.
I tak nie rozumiem, o co ci chodzi.
Jezu, zbroja. No ty prawie mi tego zabrał. Na szczęście go pokonam.
Ile tych ród tu jest? Diaksy by się przydały.
Na kok strafcie, jakbyś grał.
No wiesz co, ja już bym miał wtedy...
O ja. Już po mnie, już po mnie, już po mnie, już po mnie.
Diaksy by się przydały!
Bartek już po mnie. Bo mi armora zdjął.
No to ważniejsze są diaksy!
O nie, już jednak nie po mnie, nie po mnie, cicho, cicho, cicho.
Ważniejsze są diaksy!
No, tutaj jest życie.
No a tam też jest życie!
Bo jak to przegram, to wszystko stracę.
No to...
Nie! Jest!
Au!
Ten sobie magię przybrał.
No co? Jest cheaterem!
Nie!
Rozbeczał się.
Przegrałem! Jeszcze się w maj... Jeszcze się, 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 się sikałem.
Jak to?
No moja postać się sikała!
Ha, ha, ha!
O ty, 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 ty! Oj tak!
A i będziesz mógł pograć później w Minecrafta?
No.
Co? Już kończę nagranie.
O ty!
Okej, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i